W dzisiejszym programie ferryty, OLED, hakowanie sprzętu, niezwykłe spotkanie.
Nasze filmy napędza firma Avicam, zajmująca się projektowaniem elektroniki i oprogramowania wbudowanego dla branży motoryzacyjnej i multimediów. Po więcej informacji zapraszamy na stronę www.avicam.pl.
Pozdrowienia dla wszystkich od użytkownika Tomasz i jego psa Sarenki.
Zacznijmy od hybryd. Udało mi się w pełni złożyć jedną sztukę końcówki mocy audio. Jest ona zalana w żywicy, gotowa do działania. Temat nie pozostaje jednak do końca zamknięty, ponieważ nie mogę znaleźć nigdzie płytek ceramicznych, na których kontynuowałbym swoje układy. Podczas zbierania materiałów do filmów znalazłem takie oto cudo. Jest to największa hybryda, jaką widziałem. Wygląda trochę tak, jakby autorzy próbowali zbudować od podstaw układ taki jak 555 czy komparator. Pozostaje mi więc albo samemu dalej wypalać glinę, albo nie poddawać się i szukać płytek dalej. Ferryty. Przy zabawie z układami hybrydowymi polubiłem majsterkowanie z ceramiką. Niejako efektem ubocznym był nowy projekt zbudowania pamięci ferrytowej. Pamięć ferrytowa to prehistoria elektroniki, jednak warto sobie o niej przypomnieć. Zasada działania jest dosyć prosta. Mamy ferromagnetyki miękkie, półtwarde i twarde. Do budowy pamięci przydadzą się nam koraliki z ferrytu półtwardego, czyli takiego, co można namagnesować i przemagnesować dopiero po przyłożeniu odpowiednio silnego pola magnetycznego. Przez jeden koralik przechodzą co najmniej trzy przewody. Nazwijmy je X, Y oraz S. Jeśli przez X przepuścimy odpowiednio duży prąd, to koralik na tej osi ulegnie namagnesowaniu. Puśćmy więc połowę tej wartości. Wtedy już nie wystarczy nam wybór samego X do zmiany stanu koralika. Mamy też oś Y. Jeśli przez Y przepuścimy znów połowę wartości prądu, a zwroty z X i Y będą się zgadzać, to koralik na przecięciu osi X i Y ulegnie namagnesowaniu. I teraz trzeci przewód, S. Jeśli dokonamy operacji zapisu na danym koraliku i spowoduje to zmianę jego stanu, to w tym przewodzie zaindukuje się niewielki impuls prądu. Jeśli nie zmienimy kierunku namagnesowania koralika, to nic lub prawie nic się na tej linii nie pojawi. Odczyt takiej pamięci polega więc na grze w statki. Bardziej spostrzegawczy zauważyli już, że odczyt jest destrukcyjny. Tracimy informację przy odczycie. Nie stanowi to problemu, bo wystarczy, że po wykryciu namagnesowania przywrócimy poprzedni stan koralika. Takie koraliki to już eksponat muzealny, więc musiałem zacząć sam eksperymentować z ich uzyskiwaniem.
Cukier, słodkości i różne śliczności. Oto składniki, które wybrano do stworzenia idealnych dziewczynek. Ale profesor Elektronus przypadkowo dodał do mieszanki jeszcze jeden składnik. Związek X. I tak oto narodziły się ferrytówki, świadome swej nadprzyrodzonej pamięci, gotowe do walki ze złem.
Z podobnym materiałem mamy do czynienia w kasetach magnetofonowych. W specjalnej reakcji chemicznej uzyskałem dziwne tlenki żelaza, kobaltu wraz z dodatkami innych pierwiastków. Dopiero po 48 próbach z różnymi proporcjami i składnikami uzyskałem coś takiego. O tym, czy mogą zapamiętać swój stan namagnesowania, można sprawdzić zapałką. Dokładny opis i przepis na budowę pamięci podam Wam w następnych odcinkach, jak będę miał pierwsze sukcesy za sobą. OLED. Hybrydy dały fundamenty pod kolejne projekty. Na pewno pamiętacie, jak chodziłem po lesie i zbierałem śmieci, by coś świeciło. Otóż od tego czasu opracowałem dużo związków, które mogą zrewolucjonizować przemysł wyświetlaczy OLED, ale także medycynę diagnostyczną. Na kawałek szybki z potłuczonego wyświetlacza LCD napyliłem warstwę emitera. Następnie potrzebowałem nanieść katodę. Nie mam niestety próżni, by napylać metale, ale znalazłem na to inny sposób. Od niedawna mam nowy ulubiony sport. Mianowicie wydzwaniam do wszystkich aptek w Częstochowie i zadaję dziwne pytania.
Dzień dobry, czy macie Państwo pyralginum? Rozumiem, a byłaby Pani tak miła i sprawdziła, czy nie zawiera przypadkiem metamizolu, bo jestem na niego uczulony. Czy chciałaby Pani porozmawiać o dualizmie korpuskularno-falowym? Ile wynosi pierwiastek z liczby pi? Dzień dobry, mam pytanie, czy posiadacie Państwo termometry bezrtęciowe? Z taką rtęcią.
Trzeba Wam wiedzieć, że bezrtęciowe termometry zawierają specjalny stop o nazwie Galistan. Doskonale rozprowadza się go w postaci cienkiej warstewki bez uszkadzania samego emitera. W ten oto sposób zrobiłem swojego pierwszego OLEDa. Zamiast drogiego kompleksu rutenu można użyć związku glinu. Na upartego można by zrobić jego analog z chlorchinaldinu i puszek po napojach. I teraz największy problem. By zwiększyć jasność światła, trzeba nanieść warstewkę z wybitnie drogiego odczynnika. Oczywiście w przerwie na wypróżnienie na papierze toaletowym rozrysowałem sobie schemat całej taniej i kilkuetapowej syntezy tego związku. Jednak rodzi się kolejny problem. Odczynniki niezbędne do syntezy są rakotwórcze i można zrobić sobie ziaziu. Na tą chwilę musicie więc zadowolić się taką jasnością. Umiejąc stworzyć obwody drukowane na szkle, mógłbym zrobić własne wyświetlacze OLED, co moim zdaniem byłoby bardzo ciekawe. HAKOWANIE SPRZĘTU. Otrzymuję od Was mnóstwo różnego sprzętu. Do tej pory nie odkopałem jeszcze paczek nawet z maja z zeszłego roku. Na potrzeby odcinka o kartach graficznych kupiłem zabytkową kasę fiskalną. Dopiero teraz została wykorzystana. W środku znalazłem zabytkowy mikroprocesor Z180. Jest to następca klasycznego już Z80. Kilka dni robiłem inżynierię wsteczną tylko po to, by uruchomić system CPM na tej kasie fiskalnej. I wtedy to miał już wychodzić nowy odcinek, po czym otrzymałem paczkę od swojego widza. Przez 2 dni schodziły ze mnie emocje, bo jej zawartość była kwintesencją przydasiów. Tylko w ciągu kilku dni rozlutowałem kilkadziesiąt płytek po to, by skondensować swoje zasoby. Od co najmniej roku realizuję projekt ProgAL. W skrócie, uczę się zaprogramować absolutnie dowolne scalaki. W dobie kryzysu na rynku elektroniki takie umiejętności to skarb. Dzięki tym płytkom powrócę też do projektu karty graficznej DIY.
Wiele lat temu w pierwszej technikum dowiedziałem się, że mam raka. Wtedy to, chcąc pozostawić po sobie egzegi monumentum, napisałem taką oto śmieszną nakładkę na CMD. Dziś myślę, że bez problemu byłbym w stanie ją przepisać na swój komputer 8-bit i działałaby samodzielnie. Niezwykłe spotkanie. Wieczorem, gdy walczyłem z kasą fiskalną, napisał do mnie jeden z moich byłych uczniów. Po krótkiej rozmowie dowiedziałem się, że w okolicy stacjonuje więcej ludzi tak zakręconych jak ja. Tym sposobem poznałem osobiście konkretny vlog. Jeśli wszystko poszłoby dobrze, to kolejne filmy będą co najmniej epickie. Niezwykle fajnie jest spotkać bratnią duszę i móc pogadać tak, żebyście oboje rozumieli, o czym rozmawiacie.
10, 9, 8, 7, 6, main engine start, 2, 1, booster ignition, and liftoff of the Space Shuttle Discovery, returning to the space station, paving the way for future missions.
Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się podobał i że czekacie na kolejne.
Widzimy się w następnym odcinku.